Dzień dobry, moi drodzy. Wielu z Was pisało do mnie, że chce zobaczyć, co się znajduje w tym telefonie. Jak wygląda moje życie w tym małym urządzeniu. Nie myślałam, że dla kogoś to będzie ciekawe, ale okej, dobra, jeżeli tak chcieliście, to pewnie to jest ciekawe. Zobaczymy. Co my tutaj mamy? Zaczniemy od etui. Zaczniemy w ogóle od czego, co to jest za telefon. To jest telefon iPhone bodajże 10. Kurczę, ja nie pamiętam, który ja mam telefon. A w ustawieniach jest napisane, który mam telefon? A, 11. Mam 11. iPhone 11. To coś, nie wiem szczerze mówiąc, jak ono się nazywa, to do trzymania telefonu. Kupiłam, zamówiłam na AliExpress. Jest mnóstwo takich, spodobał mi się wzór, jest taki piękny, mi się wydaje. Etui. O, generalnie chciałam kolorowe etui, ale sobie zamówiłam, taka firma się nazywa XO, XO, coś takiego. I to zobaczyłam na Instagramie, to było z takim paskiem, że można było sobie to powiesić i wisi sobie ten ładnie tutaj telefon. Myślałam, że to będzie wygodne do chodzenia i w ogóle na siłownię. Starczyło mi chyba 2 dni, żeby zrozumieć, że to jest w ogóle niewygodne, więc po prostu odcięłam sobie tutaj te paski. I jest taki... I w sumie ogólnie z tego etui jestem zadowolona, bo jest takie bardzo, bardzo mocne. Widzicie, to jest takie... Jest dobre, naprawdę dobre. To generalnie powinno być tak, <laughs> więc to powinno być w ten sposób. Ale ja nie wiem, dlaczego sobie przykleiłam tak, bo sprawdzałam, żeby było równo. Ja sobie sprawdziłam równo, równiutko i przykleiłam. Halo. Więc no, ale się przyzwyczaiłam do tego w sumie, do trzymania w ten sposób. I tak, przejdźmy do tego, co ja mam w tym telefonie. Wiadomości, kalendarz, zdjęcia, aparat, pogoda, zegar, mapy, wallet, notatki, App Store, zdrowie. Nie wiem w ogóle, co to jest to zdrowie, ja w ogóle z tego nie korzystam. I z tego wallet nie korzystam jakby... Się korzystam, płacę kartą, ale nie rozumiem, po co tu jest ta ikonka na pulpicie. Zdrowie, nie wiem też, co to jest. Witamy w nowej aplikacji zdrowie. iCloud dla aplikacji, zdrowie jest włączone. Po co to jest? Co to jest? To da się usunąć w ogóle? Usuń aplikację. O, da się. Później usunę. GoPro, który mi już nie działa bardzo długo. Rossmann, ING, PayPay, Revolut. A to jest fajna aplikacja.
Where do you live? Poland? Yes. Nie chcę notifications. To jest bardzo wygodne w podróży, jak na przykład mamy jakąś nową walutę, na której się jakby nie znamy i ciągle jakby przeliczać w głowie albo w kalkulatorze to jest dość skomplikowane, więc tutaj można sobie wpisać, co jest. Więc tutaj można po prostu sobie wpisywać kwotę, na jaką chcemy wymienić, tam, tam, tam. I widzimy jakby aktualne kursy walut. Bardzo wygodna aplikacja. Dalej, co my tu mamy? InPost. Też zainstalowałam sobie, jak pandemia się zaczęła. I to jest super, że można otwierać zdalnie tą skrytkę, jak to się nazywa, skrytka? Że można otwierać po prostu zdalnie. Uwielbiam tą aplikację, bo jak stoi <laughs> kolejka do tego, to ja tak podchodzę, czyk, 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 tu wciskam i się otwiera, ja zabieram i sobie idę i ludzie tak: co? <laughs> Polecam. Uber, Bolt, oczywiście, Blinky, Lime. <gasps> Lime mam tutaj zainstalowane. Usuwam to. Nienawidzę Lime, po prostu nienawidzę Lime. Dlaczego jeszcze nie usunęłam tego? Nienawidzę te hulajnogi. Mam uraz psychologiczny. Tłumacz. A co to jest za tłumacz? Opa. Opa. Ciekawie. <laughs> Bo mam jeszcze tu taki tłumacz z Google i z tego korzystam. A z tego tłumacza to nigdy nie korzystałam. Napiszcie proszę w komentarzach, jeżeli ktoś korzysta i czy to jest faktycznie dobry tłumacz i jest lepszy od tłumacza z Google. FaceTime, z którego też nigdy nie korzystam. Kalkulator Extras w ogóle też nigdy tutaj nie wchodziłam. Lokalizator. Dyktafon, kompas, porady, porady. Jakie tutaj macie porady? Rekomendacje Genius. Genius, nagrywanie wideo w trybie robienia zdjęć. Robienie serii zdjęć. Łatwe edytowanie tekstu. Kopiowanie i wklejanie. Muszę poczytać sobie tu. VSCO. Tutaj przerabiam zdjęcia na Instagram albo na Instastory. A, i na ten, na miniaturki na YouTube'a. Sygic. To jest super aplikacja. Z tej aplikacji korzystam w podróżach. Możecie ściągać sobie każdą mapę, musicie ściągnąć ją przed podróżą i możecie korzystać bez, jeżeli macie już ściągniętą mapę, możecie korzystać bez Wi-Fi, bez internetu.
Generalnie wszystkie mapy nie ma sensu ściągać, ja sobie ściągam przed podróżą do kraju, w których jadę i później usuwam już po powrocie, bo sporo ważą tak naprawdę te mapy. No obecnie mam tylko chyba Polskę ściągniętą i Włochy. A i Włochy tutaj też można, widzicie, mam tylko północną część Włoch. Tutaj też można sobie albo wyspę, albo coś ściągnąć. Tak samo to działa w większych krajach. Polska akurat jest cała. YouTube oczywiście. Unfold. Aha, tutaj tworzyłam kiedyś takie stories, żeby coś tam napisać, czy coś, jakoś w jakiś taki ciekawy sposób, albo połączyć zdjęcia, to jakoś mi to odpowiadało. O tu. Teraz to nie korzystam z tej aplikacji. Instagram, żabka. Oczywiście, że zbieram żabsy. <laughs> Jakby żabsów. Nextbike. Też korzystam, też jeżdżę. Messenger, Gmail, Facebook, podcasty. Podcasty też korzystam, słucham. TikTok, Spotify, Tinder, <laughs> Telegram. To jest taka, nie wiem, czy Polacy znają w ogóle tą sieć społecznościową. Kojarzycie Telegram? Korzystacie z tego? To wygląda bardzo podobnie na WhatsApp. Preview. Też fajna aplikacja, żeby tworzyć sobie to, w jaki sposób jakby chcecie, żeby wyglądał wasz Instagram i tu można sobie przemieszczać zdjęcia. Bardzo wygodnie. Na razie mam dotąd, tu mam jakiś chaos, nie podoba mi się. Tu dotąd. Viber, też coś podobnego na WhatsApp. Vinted, tam sprzedaję rzeczy. PicsArt, tutaj też robię napisy na miniaturki na YouTube'a. Jest bardzo ograniczony, jeżeli nie kupować żadnych wersji, ale no, na razie mi starczy. Na dole zawsze mam kontakty, Safari, WhatsApp i mail, to jest rosyjski mail, Mail.ru, najbardziej z niego korzystam, nie Gmaila, tylko z Mail.ru. Moi znajomi zawsze się śmieją ze mnie, że nie korzystam z Gmaila, tylko z tego dziwnego, z dzieciństwa. <laughs> Pierwszy mail, nadal mam pierwszego maila, którego założyłam z 15 lat temu, nie pamiętam. <laughs> GarageBand, GarageBand, nie korzystam z tego w ogóle. Po co mi to? Można to usunąć? Usuń aplikację, można. iMovie. Generalnie montuję filmiki w iMovie, ale na laptopie, na Macu. A ten no mi się bardzo nie podoba. Jest taki niewygodny. Bardzo niewygodny. iTunes U, co to jest? Przeglądanie wykonywania zadań, komunikacja z klasą, moje kursy, okej, dobra, usuwam to, nie rozumiem, po co mi to.
Keynote. Też nie wiem, co to jest. Numbers. Jakieś grafiki, pewnie tworzenie grafików. Page. Tak, z tego korzystam na tym, na Macu. Guitar Tuna. Tutaj jak mi się rozstraja ukulele, to tutaj sobie korzystam. Bardzo fajna rzecz. Dla ludzi, którzy nie mają słuchu. Hop City, co to jest? Skutery, ok. Niech będzie. Airbnb, Ryanair, też bardzo wygodnie, nie trzeba drukować karty pokładowej. Play24 też, z którego nie korzystam. Rental Cars korzystałam, jak byłam we Włoszech. Lidl Plus, o, nienawidzę też tej aplikacji, niech tu będzie, dobra, nie korzystam też. To jest mój MTS, to jest sieć komórkowa w Białorusi. Google Dysk też nie korzystam, nie wiem, po co ściągnęłam. YouTube Studio, tutaj mam wszystkie moje dane statystyczne z YouTube'a. Skróty, nie wiem, co to jest, też nie rozumiem. Pinterest. A, Pinterest niedawno sobie ściągnęłam. Nie znalazłam jeszcze zastosowania dla tej aplikacji. I tu z tego to w ogóle nie korzystam, to jakaś biblioteka aplikacji. Nie korzystam. Więc to tak naprawdę tyle, moi drodzy. Tak wygląda mój telefon. Mój telefon jest zawsze z wyłączonym dźwiękiem, praktycznie nigdy nie jest włączony, ponieważ zwariowałabym, jakbym miała cały czas włączony dźwięk i to by cały czas pip, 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 pikało. Telefon tak naprawdę trzymam cały czas przy sobie, więc nie potrzebuję włączonego dźwięku. Rozmyślam się nad tym, żeby zrobić jutro live na YouTubie. Napiszcie mi w komentarzach, czy to jest ciekawy pomysł. Pozadajcie mi pytania, w ogóle pokomunikujemy się, pogadamy o wszystkim i o niczym. <laughs> Więc zapraszam, piszcie komentarze, lajki, subskrybuj i to tyle na dzisiaj. Pa, pa!